Znalazłaś już odpowiednie rośliny do każdego pomieszczenia w Twoim domu? Jesteśmy przekonani, że tak, ale nie do łazienki. Czyż nie? Jeśli nadal uważasz, że nie możesz dopasować żywych roślin do swojej łazienki, ten film może zmienić Twoje zdanie. Przy wyborze roślin do łazienki należy wziąć pod uwagę wiele czynników, a oto tylko kilka z nich. Jak duża jest łazienka? W zależności od dostępnej przestrzeni będziesz musiała wybrać wielkość roślin i doniczek. Ile światła wpada do łazienki nawet w najbardziej pochmurne dni. Jeśli jesteś szczęśliwą posiadaczką naprawdę jasnej łazienki, masz do wyboru wiele uroczych roślin. Jaka jest temperatura w łazience przez cały rok? Aby zapobiec przenoszeniu doniczek w zależności od pory roku, musisz znać średnią temperaturę w łazience przez cały rok. Oto 10 roślin, które są idealne do łazienki. Paprocie. W kwiaciarniach dostępny jest duży asortyment paproci w różnych rozmiarach. Wcale nie są trudne w uprawie. Nie wymagają dużej ilości światła, a zimą w łazience może być trochę chłodniej, minimum 10-15 stopni Celsjusza. Jeśli w powietrzu będzie wilgoć, zawsze będą wyglądać świetnie. Od czasu do czasu należy podlewać ich korzenie, aby gleba nie wyschła całkowicie. Figowiec. Istnieje wiele odmian figowca, a niektóre są piękne i łatwe w uprawie. Możesz wybrać odmiany karłowate lub krzewy z jasnozielonymi lub barwnymi liśćmi. Dobrze nadają się do przycinania, są roślinami długowiecznymi i wymagają niewielkiej uwagi. Dieffenbachia. Dzięki dużym, eleganckim i bardzo różnorodnym liściom roślina ta uważana jest za bardzo dekoracyjną. Pięknie rośnie, nie wymagając specjalnej uwagi. Potrzebuje tylko umiarkowanego światła i wody, czasami. Jeśli utrzymasz roślinę w idealnych warunkach, może nawet rozwinąć białe kwiaty podobne do kwiatów kalii. Jeśli podlejesz tę roślinę za dużo, nadmiar wody usunie się poprzez łzy spływające z wierzchołków liści. Filodendron. Jego niezwykłe liście są atrakcyjne, dzięki czemu kwiat stał się powszechny w naszym kraju. Istnieje wiele odmian tej rośliny o różnych kształtach i rozmiarach liści. Wystarczy wiedzieć, czego szukasz. Cyperus. Jeśli twoja łazienka jest bardzo wilgotna, postaw na cyperusa. Nawet obfita woda w doniczce jej nie zaszkodzi, bo to prawdziwa roślina bagienna. Ciekawy jest również sposób rozmnażania tej rośliny. Ściętą łodygę wkłada się do wody, ale nie łodygą, ale rozetą liści i wkrótce uformuje się nowa roślina. Anturium. Ta egzotyczna roślina jest wysoko ceniona za piękne kwiaty i liście. Na zimę umieszcza się ją w jasnych i ciepłych łazienkach 15-18 stopni Celsjusza, a dojrzałe rośliny wytwarzają wysokie łodygi, które można przycinać i wykorzystywać do egzotycznych bukietów domowych.
Skrzydłokwiat. To tak popularna i łatwa w uprawie roślina, że nie można o niej nie wiedzieć. Ma obfite ulistnienie i białe kwiaty. Posiada delikatny i trwały zapach. Kwiaty pachną prawie tydzień. Roślina występuje w małych, średnich i dużych rozmiarach. Możesz wybrać dokładnie to, co ci odpowiada. Tillandsia. Jeśli chcesz użyć swojej wyobraźni, polecamy tilancję. Rośliny są niewielkie, niektóre odmiany np. Pasterskie, co pozwala na umieszczenie ich we wszelkiego rodzaju płaskich pojemnikach wraz z różnymi elementami dekoracyjnymi. Ponieważ wyglądem przypominają gwiazdę, mogą być używane we wnętrzach o tematyce morskiej zamiast zwykłych rozgwiazd. Storczyki. Jeśli naprawdę podoba Ci się pomysł umieszczenia orchidei w łazience w celu uzyskania prawdziwie egzotycznego wystroju, wiedz, że jest to możliwe. Potrzebna jest jednak jasna i ciepła łazienka, w której temperatura zimą przekracza 18 stopni. Palmy. Palmy nie są wymagające pod względem temperatury, ponieważ niektóre z nich mogą przebywać na zewnątrz nawet w zimie, ale można je połączyć z bardziej wrażliwymi orchideami. Zawsze bierz pod uwagę wymagania najbardziej wrażliwych roślin, których chcesz użyć. Cóż, czy już coś wybrałaś? Napisz w komentarzach, które rośliny chcesz umieścić w swojej łazience.